Widzowie, to jest podejście trzecie do zaczęcia tego pięknego odcinka, który będzie odcinkiem historycznym. Dlaczego historycznym? Bo wiem, jak uwolnić tratwę. Nie dowiedziałem się tego od was, a dowiedziałem się tego z internetu i mam nadzieję, że jednym mocnym szarpnięciem wyrwę tą kurwę z kamieni i ją zawoduję. I dzisiaj wypłyniemy z Kłoczkiem, który jest ze mną,
Siemano, wypłyniemy w rejs parostatkiem. Nie no, pontonem, ale no, wypłyniemy.
pontonem. Ale ty będziesz machał, ja będę siedział na Nygusa. Nygus to jest leń po poznańsku, także spokojnie, spokojnie. Jak mamy kogoś obrażać, to tylko was. Leniwe chuje, które nie zostawiają lajków. Jak można być tak leniwą osobą, żeby nie zostawić lajka u swojego ulubionego Jupitera? Jak raz w życiu się tą mordą zaśmiałeś lub zaśmiałaś na odcinku, to weź kurwa z szacunku dla mnie! Daj mi kurwa like! No przecież jak mi nie będziesz dawał lajków, nie będziesz mnie komentował, nie będziesz uczestniczył w życiu moich social mediów, no to kurwa umrę. Jakiego chcesz mieć idola? Jakiegoś paliona kurwa? To zostaw lajka i wbijaj na One Night Casino, a z kodem isamu 25 milionów na start. Przechodzimy do odcinka. Jest, dobra. Ile waży twoja dziewczyna? Nie piszcie, nie, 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 Bóg krzyk, nic nie piszcie, nic, nie obchodzi mnie to.
O jebło, dostałem.
Człowieku, ale kurwo. Patrz, chodź, chodź od razu uratujemy ją.
Dobra. Jak zapierdala, jak ty nogami
Bo mogę... Pa, Juka jest, Juka jest. Ale pizgło, kurwa, fleszem.
Nie, jak ty biegniesz śmiesznie, stary.
Pa, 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 co się dzieje?
No. Nie mów, że to zrobisz. Nie.
Czekaj. To się uda, zobaczysz.
Nie.
No przysięgam. Oni tak rzucali na tym odcinku. No rzucali, kurwa! Czekaj. No on ją... No... On ją łapał! No nie no! Wpisz kurwa na...
Nie pomyliłeś?
Wpisz na YouTubie Forester. Ej, mam! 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 Sam! Patrz! Haha! Kurwa! Sam to zrobiłem! Haha! Nie no, my jesteśmy uposie w chuj, nie? Ogóreczki. Ogóreczki.
Ale sesuniesz elegancko.
Ja pierdolę, dwa odcinki człowieku, to my się prawie do Chin tam dokopali. Normalnie pa, za hachą biorę i prawym guzikiem myszy.
Wyspę.
Pierwszy raz po półtora godziny gry będziemy płynąć, <laughs> kurwa. Tylko wiesz co?
No.
Ja umrę.
Żegnaj, stary.
<laughs> To żegnam.
Kurwa neura.
Ty, chodź Jukę potniemy, zanim się wyjebie. Jak się wyjebie, to popłyniemy. Tytnij tą Jukę.
Ja tamtą jukę? No bo i tak umrę, i tak umrę. I też nie może być chyba takiej pogody, wiesz?
Żeby płynąć?
No, bo jest taka pogoda...
Możliwe, że nas może pierdolnąć.
Taka dupno w pes pogoda jest, wiesz?
Trochę nie jest za dobra na pływanie raczej.
Ale zbieraj juki od chuja. Tu musi być tona juki teraz.
Oho, ja tu wody ledwo co mam. Dobra, a tu leci ta woda? Nie ma wody.
Czekaj. Patrz.
Idę na drzewa chyba zaraz.
Gotowy jesteś? Gotowy jesteś? Co tu się kurwa...
O kurwa.
Pato.
Krzesło, siadaj.
A jak?
Prawym.
A prawy można patrz.
<laughs> A teraz to już wiem.
O luju, wyjebałem je, patrz! Gdzie on jest?
Na drzewo wjebałeś krzesło nowe.
No ale jak ja to...
Z Ikei, kurwa, krzesło.
Jak ja to tam dorzuciłem? No podrzuciłem do góry i nie ma.
Całą jukę naścinaliśmy na nie, jak coś.
Ej, ale ja nie wiem, na mnie zbierało wody, kurwa, jak nie było tych tutaj, nie wiem.
Jak nie ma liści, no nie zbiera. A ja zaraz będę leżał na ziemi.
Ale czemu? Ej, to jest chuj, oddaj krzesło.
Szukam tego krzesła tu w krzakach, stary.
Ja je przysięgam, wziąłem i do góry je podrzuciłem, nie? I nic wiem.
Ja nawet nie widziałem, gdzie one poleciało.
Ja do góry. Normalnie tak jak stałem, no tak je wyjebałem w kosmos, tak o. Kurwa, no nie ma wody, ty, nie zebrało się, by trzeba zrobić takie drugie. Ej, w sumie na drugie byśmy mieli.
Tylko my nie umiemy dziurki zrobić w kokosie, to jest problem.
No, ale jak do tego doszło, stary, że my mieliśmy dziurkę w kokosie? I tego w ogóle nawet nie ma w...
W craftingu.
No.
No. Nie wiem, nie wiem.
Coconut flask.
Też prawym pewnie. Kurwa, wszystko w prawym nagle się robi.
Czekaj. Może prawy jest... Kurwa, nie.
No niedobrze, ja już wody nie mam. Ale plus jest taki, że mi tylko życie spada.
Ja czekam, aż umrę, tak szczerze. Jest woda.
No nie no.
Chcesz wodę?
Te.
To pij.
A jakie tu liście dajesz?
Ale patrz, kurwa, bez sensu. To trzeba dać dwa liście. Kurwa, czekaj.
No. I woda się robi wtedy.
Ty, umieram, spokojnie, to ja się do...
Trzeba będzie jakieś kokosy, nie? Zbierać się z innych wysp i wszystko.
Ej, czekaj. Ja kładę tu moje itemy. Są podpisane tak, że kurwa...
No ale to już nie będziesz ty przecież. Przecież ty umarłeś.
Czekaj.
To twoja druga postać już nie będzie wiedziała, stary, o tych itemach.
Czekaj, siadam dupą na to gówno. Kurwa, psychikal jakiś mi urósł.
Na tego? <laughs> Na kurwa jeżowca siada i chuj.
Na jeżowca chciałem usiąść dupą. Nie udało się. Czekaj, gdzieś miałem takiego jeżowca, co już mnie raz już połamał.
IsAmU, co chce zrobić na koniec życia? Siadać dupo na wszystko i chuj.
Normalnie, jak została mi godzina życia, to siadam dupą na jeżowca. Gołą.
I co to jest takie obrzydliwe?
Kurwa, może... Marlena.
Kurwa, trochę wygląda jak Marlenka.
Marlenka jest taka trochę ugly. Ej, jaka wielka ryba pierdolona!
To zaraz cię wpierdoli ona.
Gigant? Stary, ona wygląda jak Godlewska, kurwa. Ej, rekin!
Ty.
Rekin młotek!
No to zostaniesz pożarty.
No właśnie nie, bo mnie nie złapał. Ale mam coś tutaj. Od razu, zanim umrę, to...
Ej, te
Czekaj.
palm saplingi?
Ej, duszę się, umieram. A widzisz, że dedłem? Bo ja cię widzę, jak dedłem.
Nie.
Ja dedłem. A i co, kiedy będę żył?
I co?
I co, nie będę żył? No, stary, jestem wygięty, chopie i nie... No wyglądam jakbym nie żył, tak wyglądam.
No to... No niestety, kurwa, będę odliczać czas, kiedy wrócisz, a nigdy nie wrócisz już do mnie.
A nie możesz mnie pochować? Tu jestem.
Ile tych sadzonek do palmy? Ej, gdzie ty jesteś?
Ej, przed tobą.
O tam.
No, widzisz?
Idę po ciebie.
Może mnie pochowaj? A nie żyje czy nie? Czy żyje?
O kurwa!
O, ale cię kurwa goni.
Rekin!
To co, już po grze? Łap mnie i uciekaj.
O, koniec.
Ale on na ciebie, nie na mnie, ja nie żyję.
No ale przecież mnie zjada, ty nie widzisz?
No on, no łap mnie i płyń ze mną.
No już mnie kurwa pożarł jak coś. O mnie ciosa!
Cię pożar catering?
Pożar catering zrobił ze mną.
Z kodem isamu 10% taniej. <laughs>
<laughs> Nie można nic z tobą zrobić, stary.
Nie można?
Bandażem cię może, kurwa. Tak, bandaż!
Ja tak nie...
Żyjesz!
Ty! O kurwa, żyję!
Zobacz zegarek.
Czekaj, bo rekin nas zabije, kurwa!
No ja jestem na jedno życie mam.
Spierdalaj, bo nas rekin zabije, chodź ci wody dam. Normalnie bo ale mam jeden healthy. Nie nadepnij na to, będziesz miał kurwa znowu...
Kurwa, bo ja tyłem.
No nie, uważaj, uważaj. Dobra. Chciałem się zabić, nie wyszło.
Ale uratowałem cię.
Zrób coś do żarcia.
No masz właśnie na kiju.
Ale nie można go podnieść.
No to fakt.
A jestem nawodniony chociaż? Na jeden.
Ja nic.
Ej, zrób jedzenia trochę, ale... Można zjeść max kokosa jednego.
Ja muszę sobie tego zrobić. Miecza, bo upuściłem tam, jak mnie rekin kurwa dziabnął.
Się przestraszyłeś i go upuściłeś?
Stary, podskoczyłem na krześle, prawie zajebałem w sufit. Masz tu kokosa jednego sobie weź, połówkę.
Ja mam, ale zjedz jednego tylko.
Dobra, zjem dwa.
Bo sraczki dostaniesz. Więcej nie jem, bo...
Nie, nie dostałem.
Właśnie, bo jak zjesz tak dwa, to nie dostaniesz. A jak zjesz jeden... Znaczy, jak zjesz dwie połówki, to nie dostaniesz, jak jesz jeden, to dostaniesz.
No, ale mam jedno życie.
Dobra. Słuchaj, jedziemy zaraz, płyniemy. Jak umrzemy ja i ty, to co?
To koniec!
To game over? Kurwa, woda.
No.
Z wodą jest największy problem.
Jest, straszne. I te kokosy nie rosną, stary.
A nie ma...
Miało rosnąć.
A wszystkie zlutowałeś?
No.
O kurwa.
Na każdej palmie byłem. Ja płynę teraz.
Dobra, to ja siedzę.
Gdzie to jest?
Tu.
Tutaj jest.
No, dymaj, dymaj
Szpadel.
na hip-hopotana tam.
No, musimy go wziąć. Wezmę z tobą, pa. Jak ja ciebie niosę.
Kurwa, chłopie, jak ty silny jesteś.
A to w wodzie, to wiesz.
Tylko dobrze ją obróć.
O kurwa.
O i kurwa bam, bam.
No i tak na spływach kajakowych się kończy właśnie kozaczenie po alkoholu.
Tak spływa, tak spływa.
Dlatego nigdy nie pływajcie po alkoholu.
Uda się?
<laughs> Co ty robisz?
No o, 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 o.
Weźmy. O, o, o! O!
No, do góry, do góry, do góry. Hop.
O! Daj mi jeszcze raz pod spód.
No, odjebaliśmy w chuj, my nie umiemy wypłynąć.
Kur.
My jesteśmy kurwa na no i obróć.
Dawaj to na plażę. I hop!
Dobra.
Dobra.
I teraz na wodę.
Jest.
Tylko żeby jutro nie było.
O kurwa, tylko ostrożnie trzeba to ciągnąć.
<clears throat> Żeby nie pękł.
Nie, to jest mocny materiał, stary.
Dobra. I wskakujemy do środka i płyniemy. Tam gdzie jest tak, gdzie jest hip-hopotam.
Tamtą? Czyli tam.
A z kodem isamu widzowie macie takie zajebiste skiny, kurwa, na Fortnite. No dzisiaj wpiszecie kod isamu i oddaję, przysięgam. A ja zarabiam. Wtedy. A wy nic nie tracicie. Nic. A ja zarabiam.
Ty, bo ja tu w kamienie lecę.
Na którą jedziemy? Tam jest hip-hopotam na lewo.
No.
Na lewo, no. Do hip-hopotam.
Tam płynę.
Zajebiście. Ej, tam jest jakiś wielki statek, kurwa, tankowiec.
No. Ej, faktycznie. A my tak, wyspa piratów z kamieniem.
Ta. Kanibale, człowieku.
Tak, a my z kamieniem w ręce.
Ja mam dzidę. Ej, ale tu jest naprawdę tych wysepek w cholerę.
No ja też mam. Jest dużo, no.
Ciekawe, czy to jest w tej gierce jak w Minecrafcie, że się respią losowo? Nie, nie. Pewnie są jakieś ograniczona ilość.
Chyba nie.
Kurwa, pić mi się chce jak przyjebać. Dawaj, dawaj. W ogóle to jest wyspa, gdzie jest kamień
Płyniemy. I drzewo.
i drzewo.
Ten nosorożec okazał się jakąś łodzią przewróconą.
Łodzią, no. Nie nosorożec, tylko hip-hopotam.
I hipopotam.
Ej, ale ten duży statek?
Kusi.
Przecież to wygląda jak ta platforma wiertnicza z tym, do ropy.
Z ropą, no.
No.
Wyskakuj. A ja wezmę na brzeg już tego pontona.
Weź ją na brzeg, nie ma tu żadnych os, owadów.
Umiem go złapać.
Ej, jaki kurwa wielki człowieku triceratops.
Dobra, tu zostawimy.
Pa.
Nie odpłynie? A, dam więcej.
Widzisz co tam stoi? To jest pająk.
Gdzie? O kurwa, jaki krab!
To jest krab?
To chyba krab taki wielki, ale tam chodzi pająk też jakiś.
Ej, mam, patrz, masz latarkę swoją. Weź to.
Co ty gadasz?
Weź to, jak możesz.
Jest, faktycznie.
Coś jeszcze bierzemy?
A jak to wejść? Weź wszystko, cały ten kufer weź, bo te kufry się nam przydadzą.
A bo to idzie wziąć, faktycznie.
Ta, wziąć cały kufer. Barrel, co to jest barrel? Że buty... Barrel. Ale piszę barrel, a nic nie mogę z tym barrel zrobić, wiesz?
Ty tam wlazłeś?
Tak, no. A jakbym to... Dobra, barrel nie idzie jebnąć. Na pewno?
O, tu jeszcze jest szafka, ale ona jest pusta.
To ja ją zmacałem całą. Chodź, idziemy.
No to...
Dobra, to jest już wydymane, ale ja muszę się napić czegoś.
Ja, co z tymi beczkami?
Czekaj, patrz, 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 patrz.
Ciekawe. Dzidę bym wywalił.
Patrz, i tu leży pełno, widzisz? Kloutów na tym.
To?
Ej, a tu kurwa, ej, tu leży statek podwodny.
To trzeba by było nura dać tam.
Ta, ale muszę się napić, bo zaraz zdechnę. Ej, są kokosy!
Jaki to jest bydle!
Są kokosy, chodź!
Dobra, uratowani jesteśmy trochę.
Weź rób piciu. I aloes, aloes.
Dobra, wchodzę. Iść? Czekaj, bo wejść to łatwo, ale później zjechać, żeby się nie zabić, to... Wol, a ja lecę po następnego już.
A tylko jeden był?
No tutaj jeden był na tym. Ale tu jest kolejny.
Ej, a weź rzuć, a możesz rzucić ten...
No, co?
Weź tu rzuć ten skrzynek. Cały pizgni. Kurwa, nie to zrobiłem, co chciałem. A czekaj.
A żeby włożyć, ta?
No bo ja mam... A, jak... A więcej się nie da się chyba więcej włożyć, wiesz?
Tab. Tam było jeszcze miejsca chyba.
Nie, bo tu jest chyba 3 są. To czekaj.
Ty, chyba włożyłem.
Czekaj.
Nie?
Ty, włożyłeś? Jak włożyłeś?
Najpierw klikasz tab, później plecak, a później item, który chcesz włożyć.
Ale głupi jestem, wiesz? To może ja nie umiem, to czekaj, ci dam, patrz.
Już jest pełny.
Full?
Full.
Dobra.
No ale to... Ale czekaj, blachę.
A to czekaj, to blachę daj mi jedną.
A to daj jeszcze jedną blachę.
Czekaj. Ej, zjadłem aloes i czekaj.
Ty, bo tu aloes jest normalnie, o tu.
Ej, zjadłem 2 aloesy, ale nie wiem, czy one mi coś dały.
Ty, no one powinny cię jakoś tam ten. A może nie masz opryszczki?
Mam, bo sprawdzałem. Słuchaj, ja ci poświecę, ty jeszcze musisz tych kurwa kokosów najebać. Ej, jest dzik, kurwa, dzik! On chodzi z dzikiem!
Jak to?
On jest większy od dzika. Czekaj, ja tą jukę tnę, bo to juka się przyda.
Kokos?
O, ale ciemno jak w dupie.
W którym to się pali?
No.
O.
Ale mi świecisz czy sobie, kurwa?
Tu jest. Ale to aha, ty taki jesteś.
Ale ty tak samo świecisz.
Tyś... No jak tak samo? Dobrze świecę, ci świecę.
Po chuju fest świecisz.
Ja sobie wypiję i opierdzielę jednego całego.
Ej, patrz. Kurwa, jaki czarny bambus jebany. Zobacz to. Nie, to jest choinka czarna.
Ty, to na pewno nie jest bambus.
Ej, dzik! Raszuje mnie! Zabij go! Zabij go! Zabij go! No nie, no zabij go!
Czekaj, dzidę muszę wyjąć.
To do wodu chodź, do wodu!
Chodź tu, kurwa. Chodź tu. Dostał świniak w oko i biegnie na mnie dalej.
Jak mnie goni z kijem wokół!
Chodź do wody, chodź!
Kurwa, goni mnie!
Ale gnój, odjebałeś.
Ale widzisz, jakie ma wokół tego dzidę? W oko mu prosto trafiłem i on żyje, ty bieg, pa zapierdala po...
Ale musiałeś go, ale go fest wkurwiłeś, nie?
Ej, ale ty masz dzidę, czemu ty nie rzucisz w niego?
Nie mam dzidy, mam mieczyk. Bo ja dzidę zostawiłem w tym.
Masz dzidę nową?
Tak.
Dawaj.
A trafisz go, kurwa?
No kurwa, no a widziałeś, gdzie miał dzidę? Wokół.
<laughs> Wyjeb, bo drugą nas kurwa nie znajdzie.
Kurwa, są małe! To są małe.
Jak, kurwa? To była locha?
No są za górko małe dziczki takie, skurwysynki małe. Chodź. Chodź tu.
A matka z kijem wokół biega, kurwa.
A matka z kijem wokół biega.
Gdzie to masz?
Patrz, tu.
Ej, jest, a matka gdzie?
Widzisz?
A matka pa! O kurwa, leci! Czekaj.
Dobra.
Na matkę się sfokusuj.
Weź ją, kici kici.
Czekaj, czekaj, ale musisz trafić. Musisz trafić, bo mam 0 HP.
A co jak młody się rzuci na nas?
Cześć, czy gotowy?
No, ale nie, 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 w głowę, o kurwa.
O kurwa, w nogę trafiłem, spierdalaj! Do wody, do wody!
Dostała, proszę, a dwoma kijami, kurwa, w czaszce biegnie na mnie.
Uciekaj, ja! <laughs> Nosorożec, kurwa! Odjebałeś, kurwa. Kiedy to zdechnie?
Mówię. Ej, ty też mu trafiłeś.
No w nogę!
Ma 3 kije i to biega jeszcze. Ja pierdzielę.
Czekaj, ty ją kontroluj ją, ja zrobię jeszcze dwie dzidy.
Rób jeszcze. Najlepiej to tak...
Leci, leci, leci na mnie.
Gdzie ona? O kurwa. Ale skręca jak dodżuje, ty!
Nie, czekaj. Człowiek, ona w Lola chyba gra z Japczanem.
O kurwa.
Patrz, co się dzieje, jak ja mam ją jebnąć. Ja się boję po...
Ja nie wiem.
O!
Dostała!
A!
O kurwa.
Zajebała mnie!
Nie, nie mów.
Stary, kurwa!
Nie jest dobrze. Ej, ona ma kurwa 5 dzid we łbie. Stary, wstawaj.
Spierdalaj, <laughs> kurwa, zabiła mnie przez ciebie. Ona ma 5 dzid. Leci, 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 uważaj.
Nie leci, nie leci.
Ej, musisz...
Dzikuje, ale... A jakbym wyjął jej tą dzidę i znowu wbił?
Nie, bo masz 2 HP i ona cię pizgnie, ona od razu cię pizgnie. Ona cię pizgnie, wiesz? Ona cię pizgnie, od razu cię pizgnie.
To co ja mam zrobić?
Czekaj, ja szukam.
Z kurwa 6 dzidami pomiędzy oczami.
To już jest Jerzyk, kurwa, Jerzyk śpi z nami. Idź, kurwa, załatw mi bandaż, bo będę tak leżał do pojutrze, kurwa. Znajdź, znajdź coś.
Ja pierdolę, krab mnie goni!
Nie, uciekaj.
Ten wielki!
Uciekaj przed, kurwa, krabem.
Jakie to jest kurwa bydle, to nam... O kurwa, jak to wspina się!
Spróbuj na wraka, tu jest jakiś wrak, czy nie ma jakiegoś wraka?
Ty, jedyna opcja mi się wydaje. Kurwa, zaraz mnie ten mały świniak dorwie tu.
A prawym nie możesz mnie ciągnąć?
Nie, nie mogę właśnie, próbowałem. No chyba ten wrak, o tutaj, o tu wrak jest, no.
Próbuj na wraka.
Kurwa. Może być lipa.
Przyjmę.
A skąd ty wiesz, że bandaż można zrobić, jak nie można?
Można, bo taśma jest potrzebna i ten, i...
Ale skąd ty to wiesz? Przecież nie ma tu tego.
Telefonu, z telefonu wiem. Telefonu. To pomogłem.
Z zegarka tego, co piszczy. No ni chuja nie ma tutaj bandaża, stary, na craftingu.
To wsiadaj na tratwę i płyń kurwa po ten i wróć po mnie z bandażem.
A czemu tu taka skrzynia? Tu byliśmy na tym wraku, czy nie?
Nie wiem, jak jest skrzynia, to nie byliśmy. No na jednym byliśmy tylko.
Aha, bo tu kolejny. Dobra, to teraz tak, latarka.
Powiedz, że tam jest, powiedz, że tam jest, powiedz, że tam jest.
Nie było, nie było w tej skrzyni, ale tu jeszcze będzie może jakaś jedna skrzynia.
Można zanurkować pod wodę i jest taki wrak też tu jeszcze jeden po drodze.
Właśnie.
Tam, gdzie stawialiśmy, to tam był wrak, gdzie można zanurkować.
No, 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 no. Właśnie do niego idę.
Ale my są w piździe, chociaż jasno się robi.
Tutaj.
Kurwa, proszę, ratuj to. A nie można mnie jakoś przenieść? Mi już chyba nogi rozerwało.
Nie idzie chyba. Krzący.
Ten zegarek człowieku nie odpuszcza. Ja widzę jakiś pasek, ale ja go mam na fulla. Ale piszę, że przeżyłem dzień czwarty, także ja nie wiem, kurwa, chyba jeszcze żyję.
Ole kurwa, bydle ryba!
A ty nurkujesz?
Tak.
Ja mam straszną muzykę. Dla nieżywych. Płyniesz na wrak, ale pontonem?
Skrzynka.
O, skrzynka, mów co jest.
Dwa młotki.
Ja pierdolę.
Silnik i kątówka.
No weź to kurwa jak możesz, albo po to przypłyniemy, jak mnie uratujesz.
Nie ma chuja, nie wezmę.
Dobra, jest nie do... Dobra, krótki opis, jest nie do skraftowania.
<laughs>
Ja pierdolę, kurwa mać!
No i tyle.
No i chuj, no i cześć! No nic, Kłoczek, wyślij mi to nagranie, ja będę się żegnał. Bardzo wam dziękuję, że oglądaliście, trzymajcie kciuki, żebym wyzdrowiał, kurwa. I wbijajcie na One Night Casino, a my kłaniam się aż po same kule i wrócimy silniejsi. Nara.
Kurwa nara.